Kolejnym tematem z funkcji jest równość funkcji. No i żeby dobrze wiedzieć, jak robić zadania, czy umieć robić zadania na temat równości funkcji, to trzeba wiedzieć, co to znaczy, że funkcje są równe. Funkcje są równe, jeżeli mają takie same dziedziny oraz dla każdego argumentu z dziedziny przyjmują dokładnie taką samą wartość. Czyli to są tak jakby dwie rzeczy. Równe dziedziny, jakaś dziedzina funkcji f ma być równa dziedzinie funkcji g, tak można sobie to wyobrazić skrótowo, oraz zbiór wartości funkcji f musi być równy zbiorowi wartości funkcji g, ale to tak nie do końca, że zbiór wartości, bo to raz, ale tutaj chodzi o to, że dla każdego argumentu mają przyjmować dokładnie taką samą wartość, czyli bardziej bym powiedział, że f od jakiegoś x jeden ma być tyle samo równe, co g od tego x jeden. Wiadomo, że to się pokrywa potem ze zbiorem wartości, ale tu chodzi też o odpowiednie x. Czyli dwie takie rzeczy musimy brać pod uwagę. Najpierw dziedzina, a potem z tymi wartościami. Jak to w praktyce jest? Polecenie jest takie. Uzasadnij, że te funkcje nie są równe. No i teraz przyjrzyjmy się. Mamy w podpunkcie A taki zestaw funkcja f, funkcja g. No i zobaczmy, co tu jest takiego, że przeszkadza nam w równości tej, tych funkcji. Gdybym chciał określić dziedzinę funkcji f, to moje x-y byłyby od minus pięciu do pięciu. Tak? Z lewej domknięte, z prawej otwarte, a druga funkcja, dziedzina funkcji g, widzę, że to są x-y od minus czterech do pięciu. I słuchajcie, już w tym momencie, skoro te dziedziny są różne, to wiadomo, że te funkcje są różne. I nie ma co nawet już patrzeć, czy te odpowiednie wartości dla odpowiednich x-ów są równe. Po prostu dziedziny różne i już wiadomo, że funkcje różne. Zobaczmy na drugi rysunek. Tutaj mamy tak, dziedzina tej pierwszej funkcji to jest przedział od minus czterech do pięciu, otwarty. Dziedzina drugiej funkcji to jest przedział od minus czterech do pięciu, o, zatem tak jakby pierwszy warunek jest spełniony, więc dziedziny są równe, ale teraz musimy zobaczyć, czy dla każdego argumentu funkcje uzyskują te same wartości. Czyli na przykład, jeżeli ja wezmę f od dwóch, to powinien, powinienem otrzymać to samo, co g od dwóch. No a widać, że f od dwóch to jest tutaj w pierwszej funkcji jeden, a g od dwóch to jest dla drugiej funkcji dwa. A więc widzimy, że te funkcje nie uzyskują tych samych wartości dla tych xów dwójki w tym przypadku. Więc już jest to nie jest spełniony drugi warunek, zatem funkcja f jest różna od g. Zresztą na rysunku to słuchajcie, ja tutaj tak uzasadniam bardzo dokładnie, ale na rysunku widać, że przecież te funkcje nie są takie same, nie są identyczne, bo równość funkcji to tak można intuicyjnie rozumieć troszeczkę jako identyczność funkcji, bo gdybym układ współrzędnych z funkcją f nałożył na funkcję g, no to one się nie pokryją, prawda? A więc widać, że są inne, są różne. No i zobaczmy tutaj. No od razu nasze oczy widzą, że coś tu nie gra, tak? Tu jest jakieś urozmaicenie w tej pierwszej funkcji, w drugiej jest ten odcinek tak ciągły, więc tak, dziedzina pierwszej funkcji, gdybym chciał tak uzasadniać dokładnie, to jest przedział od minus cztery do sześciu. Drugiej funkcji no też jest od minus cztery do sześciu, bo tutaj jest pierwsza funkcja, jeszcze może się zatrzymam, kółeczko niezamalowane, ale jest tak jakby przerwane, ale tutaj jest na dole dla dwójki uwzględniona wartość. No i widzimy tak samo jak wcześniej, wartość funkcji f w dwójce to jeden, a wartość funkcji g w dwójce to dwa. To jest zbieg okoliczności, że akurat tak się tutaj trafiło, że jak poprzednio. Oczywiście wy możecie sobie sprawdzać różne punkty, ale tutaj no, nasze oczy widzą, że rzeczywiście te funkcje nie są równe, więc ten punkt, tak jakby, w których one nie są równe, wyłowiłem, bo go widać ewidentnie. Zobaczmy teraz właśnie w praktyce, jak nie mamy rysunku, jak to się robi z tym wykazywaniem, że funkcje są równe bądź nie. I mamy polecenie wykaż, że funkcje f i g są równe. No i wyobraźmy sobie, że funkcja f to dwa x przez cztery x kwadrat minus dwanaście x plus dziewięć, a g od x to jeden przez dwa x minus trzy. Więc pierwsza sprawa to sprawdźmy, czy te funkcje będą miały taką samą dziedzinę. Funkcja f od x, jak my ją co nieco przekształcimy, no to tutaj, tak jak wiecie z poprzednich zajęć, że jak coś widzimy takiego kwadratowego, dziwnego w wyrażeniach, to trzeba tutaj gdzieś tam z tyłu głowy, jak to się mówi, mieć wzór skróconego mnożenia. A zatem dziedziną funkcji f, bo tutaj zwinąłem właśnie to, będą wszystkie liczby rzeczywiste z wyjątkiem trzy drugie. Skąd to trzy drugie? No jakieś obliczenia pomocnicze mogę sobie zrobić, czyli stąd wyliczam tego x.
I dziedziną funkcji g, no akurat tak się składa, że zobaczmy, dokładnie będzie to samo, tak? No to pasuje, no bo jeżeli ja mam wykazać, że te funkcje są równe, no to nie mogę tutaj otrzymać jakiejś sprzeczności, tylko muszę przez te dwa warunki przejść i one muszą się zgadzać. Czyli pierwsze sprawdzenie, dziedzina funkcji f jest równa dziedzinie funkcji g. Natomiast teraz druga sprawa dotycząca wartości funkcji. I w przypadku, kiedy mamy funkcję podaną wzorem, to tutaj nie będziemy rysować tych funkcji, bo niektóre funkcje są bardzo trudne do narysowania, tylko teraz będziemy próbowali przekształcić funkcję f w g lub g przekształcić w f. No, którą przekształcać w którą? No i musimy, jak przekształcimy, no to zobaczymy, czy się uda przekształcić po prostu. Wiadomo, że w funkcji f mam większe pole manewru. A zatem funkcja f równa się. Ja już sobie wybiorę tą postać tutaj z tym wzorem skróconego mnożenia na dole. Pięknie mi się tu skraca, u góry zostaje jeden, a na dole jest dwa x minus trzy. No i widzę, że jest to funkcja g od x. A zatem funkcja f, jeżeli chodzi o wartości, no bo co to jest wzór funkcji? On, wzór funkcji zawiera x-y, ale to tak naprawdę przedstawia zbiór wartości funkcji, czyli wartości. A więc udało mi się z funkcji f zrobić g, więc równe dziedziny, równe wartości dla każdego x, bo jedna przedstawiona wprost za pomocą drugiej, a zatem wniosek końcowy, funkcja f jest równa funkcji g i co należało dowieść, bo to było celem. Kolejne zadanie przed nami to mamy wykazać tym razem, że funkcje nie są równe. No i weźmy sobie na początek takie funkcje. F od x to cztery x kwadrat minus osiemdziesiąt jeden przez dwa x minus dziewięć, a funkcja g od x to niech będzie dwa x plus dziewięć. No i od czego zaczynamy? Zaczynamy od dziedziny. Więc dziedziną funkcji f będą wszystkie liczby rzeczywiste oprócz dziewięć drugich. Skąd to dziewięć drugich? Ano bo gdybym wyliczył miejsce zerowe tego mianownika, to mi właśnie wyjdzie tutaj dziewięć drugich. A dziedziną funkcji g, zobaczmy, co będzie. Nie mam pierwiastków, nie mam ułamków żadnych, czyli dowolną liczbę mogę tutaj podstawić, zawsze otrzymam wynik. A zatem mam x należy do r. I już na dzień dobry widzę, że te dziedziny nie są takie same. Zatem funkcja f nie jest równa funkcji g, co należało dowieść. Dobrze, a więc zadanko, widzicie, szybko zostało udowodnione. Natomiast y, wspominałem wcześniej, że najpierw trzeba zaczynać od dziedziny. Zobaczmy, co by się stało, gdyby ktoś na przykład chciał z funkcji f zrobić funkcję g.
No to mam coś takiego. Mam cztery x kwadrat minus osiemdziesiąt jeden przez dwa x minus dziewięć. No tutaj powiedzmy, że jestem super we wzorach skróconego mnożenia. Ktoś sobie pomyśli, więc chwalę się, że znam wzory. Pięknie mi się to skraca i otrzymuję to samo, zobaczmy, co w funkcji g. I jest bardzo duże ryzyko, że teraz ktoś by napisał, że te funkcje są równe. Niestety, to, że mi się udało przekształcić jedną funkcję w drugą, no to dobra, udało mi się, ale te funkcje na wejściu mają różne dziedziny. I pamiętajcie, jeżeli zrobicie odwrotnie, to istnieje ryzyko, że zapomni ktoś potem o dziedzinie. Macie zaczynać od dziedziny. Zawsze od dziedziny. Jak dziedziny różne, to absolutnie dalszej części zadania proszę nie wykonywać. Przed nami teraz wykazanie, że funkcje f i g nie są równe, no i te funkcje są takie dosyć rozbudowane. Więc cóż, zacznijmy od określenia dziedziny funkcji f. Więc y, x należy do r z wyjątkiem, no i tutaj tak, ten pierwszy element zero mi zeruje, a ten drugi nawiasik jedynka mi zeruje. Jeżeli ktoś tego nie widzi, pamiętajcie, zawsze mogę wykonać obliczenia pomocnicze, czyli ten mianownik równy zero, bo wyłapuję te miejsca zerowe, czyli x równy zero lub jeden minus x równy zero, czyli x równy jeden. No i tutaj wstawiam. Ewentualnie jak ktoś chce, może pisać, że to jest różne od zera. Wtedy x różne od zera i x różne od jedynki. Jak kto sobie z tym poradzi, to naprawdę nie jest istotne. Ważne, żebyście zapisali tą dziedzinę w takiej postaci. Dziedzina funkcji g, no to może tutaj tego zapisu użyję. Więc tutaj tak, wyciągnę sobie przed nawias x i mam x różny od zera i ten nawias różny od zera, czyli tu różne od jedynki. Zatem dziedzina funkcji g to będzie x należy do r z wyjątkiem zero i jeden. A zatem zobaczmy, dziedziny są równe. Czyli mogę sobie wniosek napisać, że dziedzina funkcji f jest równa dziedzinie funkcji g. No dobrze, to teraz tak, jeśli są dziedziny równe, to zobaczmy, czy uda nam się z jednej funkcji zrobić drugą. No, z której robić którą? Tutaj zarówno jedna, jak i druga jest rozbudowana. Generalnie tu się przyjmuje zasadę, że tą bardziej rozbudowaną mm, przekształcamy. No zobaczmy, co się uda wycisnąć z funkcji f. Mam tą funkcję taką. Zauważamy u góry, że mamy wzorek skróconego mnożenia, a na dole, ponieważ widzę, że mam jeden minus x, to ja na dole sobie wyciągnę minus przed nawias i tutaj wtedy zmienię kolejność. Mówiliśmy kiedyś o tym już, że a minus b to to samo co odjąć minus b minus a. No i teraz tak, u góry skracam kwadrat, na dole to wyrażenie i otrzymuję x minus jeden przez minus x.
Dobrze, no na razie mi to nie przypomina funkcji g, więc może funkcję g też przekształćmy w podobny sposób. Zobaczymy, czy się uda dojść do tej samej postaci. Znowu zauważam wzory skróconego mnożenia u góry, a na dole wyciągam sobie x przed nawias. No i co się okazuje? Tyle. Nic więcej nie mogę zrobić, zobaczmy. Bo ani mi się tutaj nic nie skróci, bo mam u góry zupełnie inny wzór niż ten poprzedni, a zatem już widzę, że no nie mam szans, żeby to wyrażenie, żeby te wyrażenia dwa były równe. A zatem f nie jest równe g, a ponieważ treść była wykaż, czy tam udowodnij, no to mamy co należało dowieść. Tym razem mamy polecenie takie. Zbadaj, czy funkcje f i g są równe. No i funkcja f jest tak zapodana takim wzorem, g takim. No i tu mam polecenie zbadaj. Wcześniej były dwa przykłady na polecenie yy, wykaż, że funkcje są równe, czy wykaż, że nie są równe. Wiele osób boi się polecenia wykaż, ale słuchajcie. Jeżeli ja mam wykazać na przykład, że funkcje są równe, to wiem, jaką mam otrzymać odpowiedź na końcu. Jeżeli mam wykazać, że nie są równe, to też wiem, co tam mi wyjdzie. Natomiast tu ja mam zbadać, czy funkcje są równe, więc nie wiem, czego się spodziewać. I tu muszę się bardziej pilnować. Zawsze się trzeba pilnować w matematyce. Ale tutaj nie wiem, czego się spodziewać, a zatem tamte polecenia wykaż czy udowodnij, one są fajniejsze wbrew pozorom, mimo że groźnie wyglądają. Robimy oczywiście tak samo jak wcześniej, czyli zaczynamy od dziedziny. Dziedziną funkcji f będą wszystkie liczby rzeczywiste, bo nie mamy żadnych pierwiastków, pod którym są niewiadome, żadnych mianowników, w którym są niewiadome, a zatem x należy do R. Dziedzina funkcji g to również x należy do R. Ktoś powie, ale tu jest mianownik. Ok, ale ten mianownik nie zawiera x, a więc jest tam konkretna liczba, więc on na pewno nie jest równy zero. Czyli dziedziny są równe, a teraz spróbujmy zobaczyć, czy z jednej funkcji uda się zrobić drugą funkcję. No, zdecydowanie więcej pola manewru mamy w tej drugiej funkcji. Mianowicie mogę usunąć niewymierność w tej drugiej funkcji. Więc usuwanie niewymierności z wykorzystaniem wzorów skróconego mnożenia, też temat Wam znany. No i tutaj cóż, ja to może napiszę najpierw na jednej kresce, na jednym ułamku. O, górę przepisuję, a na dole mogę tutaj wymnożyć, jeżeli nie widzę wzoru. Natomiast no, my jesteśmy sprytni i wzory widzimy, więc tu będzie a kwadrat minus b kwadrat, czyli będę miał cztery minus trzy.
Ostatecznie mam x i tu będzie w nawiasie dwa plus pierwiastek z trzech. No i zwróćmy uwagę, że jest to dokładnie to samo, co w funkcji f. Mnożenie jest przemienne, więc nie ma znaczenia, czy nawias razy x, czy x razy nawias. A zatem tak, pokazaliśmy, że dziedziny są równe. Z jednej funkcji udało się zrobić drugą. Zatem odpowiedź, pytanie było zbadaj, czy są równe, więc trzeba napisać, że funkcja f od x równa się funkcji g od x. Tu już nie piszemy, co należało dowieść, bo tu było pytanie po prostu bez stwierdzenia wykaż czy udowodnij. Podsumowując to tak króciutko, pamiętajcie jeszcze raz, że aby funkcje były równe, muszą, musicie wziąć pod uwagę dwa warunki. Przede wszystkim dziedziny muszą być równe oraz dla każdego x funkcja musi przyjmować te same wartości, jedna i druga. Jeżeli mamy wykres, no to łatwo jest to zobaczyć. Po prostu jak się te wykresy czymkolwiek różnią, to wiadomo, że te funkcje nie są równe. Natomiast jeśli mamy wzory, tak jak tutaj, ostatnie przykłady, no to tutaj sytuacja wygląda tak, że dziedzinę określamy, a następnie próbujemy z jednej funkcji zrobić drugą. Zazwyczaj się wychodzi z tej funkcji bardziej rozbudowanej, bo jest większe pole manewru, a jeżeli obydwie funkcje są mocno rozbudowane, to trzeba jedną przekształcić, drugą, no i zobaczyć, czy wyjdzie to samo, czy nie. Także takie to jest zagadnienie dotyczące równości funkcji.